Witam, ja jestem Osadniczek. Dzisiaj robię unboxing Windows 7. Zapraszam do oglądania. Tak jak wiecie, Windows 7 jest systemem, który odniósł wielki sukces i zmył krytykę. Tak więc dzisiaj na pewno znajdzie się rozwiązanie dla tego systemu i zobaczcie, jakie są wady, a jakie są zalety. Nie będzie wystawiać zalet w tym Windows teraz, ponieważ jutro nagramy reupload tego filmu. Reupload tego filmu jutro nagram i będzie można wtedy zobaczyć. Dobra, loguję się jako administrator. I się logujemy. Ask me, ja nie mogę! Dobra, jakoś to ominąłem. Proszę bardzo. Przycisk start. Przycisk start. Przycisk start został zamieniony na taki Windows, na okrągłe logo Windows. Windows 10 dodano Microsoft. Dobra, teraz pokażę wam. Proszę bardzo, teraz ustawię teraz Windows Classic. Proszę bardzo, tapeta z Windows Classic. Windows 7, Windows Classic. Windows 7, Windows Classic. <laughs> Windows 7, Windows Classic. No, można tak w nieskończoność, ale dobra, Windows Classic zostawię. Students. None. Czekajcie, włączymy sobie. Ta da już mi tutaj jest. Dobra. I wpiszmy sobie na przykład YouTube, ta to ta da ciągle jest. Ask me later. I tutaj YouTube działa prawidłowo. Można to na przykład sobie chyba będę w tym Windowsie. No w tym Windowsie chyba będę sobie normalnie filmy montował. To doda mi ciągle tłumaczy. Zamknę te. Już nie jest obsługiwana. Ja nie mogę, dziękuję ślicznie. Czemu na przekór mi to trzeba robić? Nie dziękuję. Czy to zadziała? Czy to zadziała jakoś? Dobra, ale Microsoftu jednak nie zablokujesz. Jednak zablokował Microsoft, no co to jest za dziad w ogóle?
Wystawiłbym mu 9 na 10, ale już jestem zmuszony dać pół punkta. Dobra, nie, kończymy ten odcinek, moi drodzy. Jeżeli wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Ale dobra, pokażę wam jeszcze jedną funkcję. Po uruchomieniu menu Start mamy przeglądarkę Windows Media Player. Nie wiem, czy to jest przeglądarka, ale łączymy ją. Windows 7. Nie wiem, czy to są jakieś jaja, czy co? Pilot mi już spadł. Kurde! O, to są jakieś jaja, czy co? Czekajcie, jeszcze raz. Windows Media Center. No i co? Dobra, włączył się wreszcie. Exit. Kurczę! Spryciarz. Wyłącz ten Media Center. Dobra. Shutdown. Kończymy z tego, czas wyłączać tego Windowsa i już lecimy. I za chwilę wam nagram odcinek, gdzie pokażę wam Windows XP. Może nie za chwilę, ale jutro. I jutro jeszcze wlatuje piękne pióro! Tak więc musicie koniecznie tu być. No i cóż, następnie pokażę wam... Następnie wam Windows XP pokażę. Windows XP Professional następnie recenzuję. Zobaczcie poprzednie filmy, nie zapomnijcie o subskrypcji.